Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj zapraszam Was na prezentownik, cykl Literatura Piękna. Na początek wybrałam dla Was kilkanaście książek właśnie z tego gatunku. Nie jest to literatura klasyczna, starałam się też wybierać no, najwięcej to z tego roku, dosłownie kilka książek to jest z roku, raczej z lat poprzednich. Mam nadzieję, że no z tego coś uda Wam się wybrać. Nie jest to też, nie są to też książki, które myślę są polecane na innych kanałach. Część myślę, że tak, ale część myślę, że nie, więc może coś takiego oryginalnego znajdziecie tutaj dla siebie. Więc żeby już nie przedłużać, zaczynamy. Słuchajcie, na początek książka, którą ja no, obdarowuję często jakby znajomych, przyjaciół, rodzinę od, na różne okazje. Jest to Wielka Panda i Mały Smok James Norbury. Jest kilka, słuchajcie, książek z tej serii. Ja mam taką i słuchajcie, tu są, one są przepięknie wydane. Ta akurat jest w podziale na pory roku i zawsze, yy, i to potwierdzają mi też inne osoby, yy, jak mam yy, trudny dzień albo nawet szukam jakiejś inspiracji, to po prostu otwieram na dowolnej stronie, ale też szukam w zależności od pory roku. No i zawsze kieruję się i zastanawiam się nad tą maksymą. Na przykład teraz otworzyło mi się, słuchajcie, najważniejsze to, zaczęła Wielka Panda, przyciągnąć czyjąś uwagę. No i <laughs> powiedzcie mi, czy to nie jest trafne no, teraz do tego filmiku. A powiem Wam, naprawdę nie zaznaczałam, po prostu otworzyłam no, tak jak mi się to złożyło, więc świetna i wszyscy mi potwierdzają, że otwierają i nagle wow, nie? Kolejna książka, która mnie zachwyciła, słuchajcie, w tym roku, to jest Heaven Mieko Kawakami. Wiem, że jest też nowa książka, no, tej autorki, natomiast ja jeszcze nie czytałam, ale Heaven mnie bardzo poruszyło, bardzo zaintrygowało. Dodatkowo książka jest naprawdę przepięknie wydana też przez wydawnictwo Mowa.
I porusza bardzo ważne tematy, takie jak wykluczenie wśród rówieśników, wykluczenie społeczne, też trudne relacje rodzinne, więc myślę, że taka książka bardzo na czasie, więc jeśli macie kogoś młodego, ale też to będzie dobra książka dla rodziców, które mają na przykład nastolatka, którzy mają nastolatka, to to będzie bardzo dobra pozycja dla nich. No i tak jak mówię, no świetna, świetna lektura. Kolejna książka to jest Otchłanie Pilar Quintana, ukazująca Kolumbię lata dziewięćdziesiąte, ale całkowicie z innej perspektywy. Ja też sięgając po tą książkę miałam całkiem inne wyobrażenia. Myślę, że tutaj myślałam, że tu będzie o mafiach, o wiecie, o tej jakiejś przemocy, natomiast tu jest o czymś zgoła innym, o przemocy, ale takiej e, psychicznej, o tym, że można mieć duży majątek, ale być bardzo nieszczęśliwym. O tym, jak można być więźniem w swoim ciele i o tym, jak bardzo można marzyć o tym, żeby skończyć to życie doczesne. Ale też o nieszczęśliwych dzieciach, więc bardzo ciekawa pozycja właśnie o Kolumbii, ale tej z wyższych sfer, więc gorąco Wam polecam. I myślę, że nie będzie też dla nikogo zaskoczeniem, chociaż zastanawiałam się, wiecie, czy nie nagrać i być może też nagram taki prezentownik typowo o sagach jakichś no, rodzinnych, ale tutaj też wrzuciłam, bo to jedna z moich ulubionych serii, czyli Siedem sióstr Lucinda Riley, no i kontynuacja też przez jej syna Harry'ego Whittakera, Atlas Historia Pasalta, to jest już ostatni z tomów serii Siedem sióstr, więc jeśli macie kogoś w rodzinie, kto już czytał Siedem sióstr, no i czeka właśnie na ten tom, no to myślę, że to będzie dla niego wspaniały prezent, a jeśli nie macie, a lubi takie właśnie literaturę piękną, lubi też poznawać przy okazji inne kraje, inne obyczaje, inne kultury, to polecam właśnie całą tą serię i zacząć od pierwszego tomu. Można też w ogóle komuś, bo jest, są przepiękne wydania, zresztą w ogóle wydawnictwo Albatros przepięknie wydaje to, kupić całą serię komuś na prezent i uwierzcie mi, że na pewno będzie zachwycony. Więc też Wam gorąco polecam.
I teraz słuchajcie, mam trzy książki z jednego wydawnictwa, które jest dosłownie odkryciem dla mnie tego roku. Dlaczego? Dlatego, że każda przeczytana książka z tego wydawnictwa trafia na listę moich bestsellerów i jest wyjątkowa i pod względem literackim, chodzi mi o styl, i pod względem merytorycznym, i pod względem treści, więc naprawdę są to bardzo wartościowe książki. Pierwsza powieść to jest Lekka praca nie istnieje, Kikuko Tsumura. Książka, która porusza bardzo ważne tematy, takie jak właśnie, że młode pokolenia często szukają pracy lekkiej, łatwej i przyjemnej i czy taka praca w ogóle istnieje, taka, że można tylko iść na parę godzin, nie przepracowywać się i mieć dużo czasu dla siebie, a jednocześnie być spełnionym zawodowo. Czy jest to możliwe? No to tutaj poznajcie naszą bohaterkę i czy jej się to uda, bo ona właśnie takiej pracy szuka. Czy jest osobą leniwą? Nie. Czy jest osobą taką, która nie chce dawać z siebie wszystkiego, jak może się nam wydawać? Też nie. Ale jednocześnie właśnie szuka czegoś lekkiego. I tak jak mówię, to jest ta jej droga do poszukiwania tego, czyli to, co teraz jest takie popularne, ten well-being, ale czy coś takiego w ogóle, mm, wiadomo, że jest, ale w jaki sposób to można osiągnąć, a czy to w rozumieniu młodych ludzi jest osiągalne i czy to osiągnie nasza bohaterka. I plusy i minusy każdej pracy, więc bardzo fajne. Kolejna książka tego wydawnictwa to jest Krzywym Pługiem, Itamar Vieira Junior. Książka z Brazylii, przełożona przez Eliasza Chmiela. Ja też jego książkę czytałam o jego tam podróżach, poszukiwaniu własnego miejsca na ziemi. Też niesamowita, ale tutaj Krzywym Pługiem to mamy ukazaną Brazylię. Niby już jest koniec niewolnictwa, ale czy rzeczywiście tego niewolnictwa nie ma w Brazylii? Tak zwane współczesne niewolnictwo. Też ukazanie takiego dysonansu między Europejczykami, którzy no, zamieszkują Brazylię i są panami, a ludami Afryki, które no, tam pracowały na plantacjach jako niewolnicy. Jaki jest dysonans między nimi, jakie obyczaje zostały zapożyczone e, przez no, Afrykańczyków e, od białych, e, a co nowego wnieśli jeszcze no, od siebie, tak, ze swoich, e, od swoich przodków, jak połączyli tą kulturę, można powiedzieć taką hybrydę stworzyli właśnie tam w Brazylii. O szamanach, o niesamowitej relacji dwóch sióstr. Książka przepięknie napisana, pełna też takiej egzotyki, pełna niesamowitych takich porównań, związków frazeologicznych, przepięknego, przepięknego języka literackiego i głębokiej treści. Dodatkowo, tak jak widzicie, jest też przepięknie wydana, twarda oprawa, więc jeśli macie kogoś, kto lubi taką no, ambitniejszą literaturę piękną, to gorąco polecam. I ostatnia książka też z tego wydawnictwa, którą polecam, to jest Z nieba spadły trzy jabłka. Książka, która mną zach- mnie zachwyciła. Opowiada o Armenii. Armenii i o, o tym, czym jest możliwa miłość gdzieś tam na stare lata. Też opowiada o trudnych relacjach, o tej trudnej społeczności, o trudnym życiu w tej Armenii, o wiosce oddalonej od miasta bardzo, bardzo daleko, o tym, jak ta ludność sobie radzi, o jej kulturze, o jej zwyczajach, o życiu codziennym, o właśnie o tym, co przeżyła ta ludność na przestrzeni, w zasadzie to jest na, na, poprzez jedną kobietę, życie jednej kobiety, ile mogła, ile jest w stanie przeżyć jedna osoba, gdzieś tam wojen, trudności, przemocy doświadczonej też ze strony bliskich, ale też miłości. Więc dodatkowo jest, słuchajcie, przepięknie, przepięknie napisana. Są tu też przepisy, na przykład kulinarne właśnie no, z Armenii, więc to jest taka wartość dodana. Tutaj oprócz tego głównego Głównej tej powieści Z nieba spadły trzy jabłka są też zawarte krótkie opowiadania, które dotyczą no, wojen, które dotyczą różnych tam sytuacji, więc no, polecam Wam. No, jedna z, no, z piękniejszych książek, jakie przeczytałam w tym roku. Kolejna książka to książka, o której też Wam mówiłam w podsumowaniu listopada, Kradzież, o trudnych relacjach między rdzenną ludnością Szwecji a Szwedami, czyli Samowie kontra Szwedzi, tak można to powiedzieć, i to jak są traktowani nawet w dwudziestym pierwszym wieku przez właśnie Szwedów, jakie mają prawa, jak muszą no, sami o siebie walczyć. O hodowcach reniferów, o ich kulturze, o języku, więc bardzo ciekawa pozycja. Jeśli już jesteśmy przy tym, to kolejna Córki klanu Jeleni, Daniel Daniel, też przepięknie wydana i cudowna powieść o rdzennej ludności Kanady. Autorka też ma tutaj taki wątek biograficzny, czyli jest to oparte na historii z jej rodziny i opisuje trochę historię jej praprababki. Więc jest to bardzo ciekawe, więc jeśli chcecie no, poznać właśnie rdzenna ludność Kanady, ale poprzez powieść, to polecam. Kolejna to jest Klucz Sary, powieść, przy która mnie wzrusza, którą pożyczam wielu osobom i która wszystkich porusza, którzy to czytają, przy której nie da się nie płakać, o y, niesamowitej relacji małej dziewczynki Sary y, i jej brata i o tym, jak ona walczy o jego życie, czy udaje się o to życie zawalczyć, jak będzie wyglądało jej życie po wojnie, właśnie drugiej wojnie światowej, o utracie rodziców, o walce o przetrwanie, o tym, co wydarzyło się we Francji i jak Francuzi zachowali się no, wobec Francuzów, tylko że no, byli traktowani jako, raczej no, tylko pochodzenia żydowskiego. Więc gorąco, gorąco Wam polecam. Bardzo mocna książka, bardzo poruszająca i tak jak mówię, bardzo wzruszająca. Kolejne to też moje odkrycie tego roku, może nie książka, ale pisarz Fredrik Backman. Przeczytałam większość jego powieści. Tutaj mam jedną, ale polecam wszystkie. Tutaj są Niespokojni ludzie, ale oczywiście polecam również Mężczyzna imieniem Owe, polecam Wam Miasto Niedźwiedzia, polecam Wam Przepraszam, dziękuję. I chyba jeszcze jedną czytałam. Więc autor, który ma niesamowity dar przekazywania bardzo ważnych treści w sposób taki lekki, w sposób czasami humorystyczny, ale to jest taki śmiech przez łzy, taki, który potrafi wzruszać, potrafi w nas obudzić często skrywane emocje. Więc gorąco Wam polecam wszystkie książki i no, tak jak mówię, możecie podarować jakąkolwiek tego autora swoim bliskim i uwierzcie mi, na pewno się spodoba. I dwie książki na koniec to są już z lat poprzednich, no, które są cały czas gdzieś tam na listach bestsellerów. Pierwsza to Gdzie śpiewają raki, Daniel Owens. No, książka, tak, która no, cały czas gdzieś tam jest na tych listach bestsellerów, nie będę mówiła e, szerzej, e, no ale no, opowiada też wspaniałą historię i zawiera, myślę, że taką największą wartością tej książki, przynajmniej dla mnie, e, to była nie tylko historia tej dziewczyny, ale te przepiękne opisy przyrody. I ostatnia książka to jest Życie Violet Valerie Perrin, przepięknie też wydana przez wydawnictwo Albatros. Książka, do której często wracam. Książka, która była moją ulubioną książką zeszłego roku, ale również, tak jak mówię, często sięgam do niej w tym roku, ponieważ no, każdy rozdział, no to powiem Wam, zawiera jakąś taką maksymę, która trochę jest tak jak żeśmy zaczynali, Wielka Panda i Mały Smok. Coś takie clue, które potrafi no, zmusić do myślenia, do jakiejś motywacji, refleksji. Opowiadająca życie konsjerżki, cmentarza, wcześniej dróżniczki, ale też kobiety, która potrafiła bardzo wiele przejść w swoim życiu, wiele doświadczyć, ale zawsze znajdywać tą pozytywną stronę. Więc to gorąco Wam polecam. Więc to tyle z moich na razie polecajek z gatunku literatura piękna. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że coś może z tego wybierzecie na prezent dla Waszych bliskich. No i to tyle na dzisiaj. Pierwszy prezentownik za nami. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.